Tu jeszcze troszkę szkła. To co to jest? O, Eau de toilette, parfum. Patrzcie, jeszcze kolor jest, oryginał jest w środku. Powiem wam, że spróbuję to otworzyć i powąchać tego zapachu, ale to nie teraz, mam zbyt mokre rękawice. Ale jest wyzwanie fajne. Pamiętacie? Otwieramy. Otwieramy, co? Mam nadzieję, że nie umrę zaraz. O, uwaga. Na żywo. A jeszcze tutaj jakiś farfucle. No, powiem wam, że pachnie. Pachnie takim miętowo-kwiatowym aromatem. Kurczę, zobaczcie. cztery tysiące lat w ziemi i jeszcze pachnie. <laughs> Pozdrawiam was wszystkich serdecznie. Fajna podróż w czasie. Ktoś tu pachniał takim zapachem, elegancko.